Dzień dobry moje drogie koziorożce, witam Was bardzo serdecznie na moim kanale i zapraszam do czytania na następne dwadzieścia cztery godziny. Słuchajcie, wspomnę na marginesie, że w weekend pojawią się filmy miesięczne lunarne, więc szukajcie playlist, proszę, bliżej weekendu i w weekend z tymi film-, filmami właśnie, bo tak jak wspominałam, treści opublikowanych na moim kanale jest coraz więcej, więc ja je po prostu segreguję tematycznie, żeby Wam było łatwiej odnaleźć je. Zaczynamy. Bardzo fajna znajomość nowa. E, osoba, która doskonale Cię rozumie. Mm, to nie musi być romansowe od razu, natomiast mam tu na stole Power Couple i dla Ciebie jest informacja, żeby działać w tą stronę, żeby rozmawiać, żeby komunikować się. E, trochę taka e, ga-, informacja z gatunku mm, poznasz kogoś, w asie monet to jest, więc to może być nowa oferta, nowa znajomość, która wydaje Ci się być w tym momencie, na ten moment Twojego życia po prostu potrzebna. Jesteście sobie potrzebni nawzajem, krótko mówiąc, tak? Bo możecie razem dobrze wykonać coś, e, zrealizować jakiś projekt i mieć takie poczucie, że okej, dobra, razem daliśmy radę, razem dobrze zrealizowaliśmy ten projekt. Natomiast tu chodzi o kooperację. Kooperację z kimś, kto, e, mój drogi koziorożcu, jest bardzo pewny siebie, podobnie jak ty, e, pełen wdzięku, podobnie jak ty, bardzo inteligentny, podobnie jak ty, więc jakby razem działając w skupieniu, wykorzystując swoją wyobraźnię do tego, żeby przełożyć to na konkretne działania, pokazuje się zwycięstwo, ono się pokazuje na spodzie, tak? Po prostu, zwycięstwo, absolutnie. Um, więc jakby publiczne uznanie, jakaś nagroda, po prostu wykonanie kawał, no zrealizowanie jakiegoś projektu i tak sobie pomyślisz pod koniec dnia, to był kawał dobrze zrobionej roboty. I bardzo fajnie, że współdziałałem z tą osobą. To szczególnie taki duet się pokazuje kobieta-mężczyzna, szczerze mówiąc, współdziałający razem, tworzący razem, e, mający konkretny cel i w ogóle dużo się będzie działo, więc też jeśli czekałeś na coś, były jakieś opóźnienia lub trzeba było na coś poczekać, to w najbliższych dwudziestu czterech godzinach ta rzecz, ta sytuacja się zmienia. Coś przyjeżdża, coś jest dostarczone, zmieniają się możliwości, można w końcu zacząć działać i trzeba po prostu wykorzystać trochę ten shift energetyczny. Tym samym więc uważam właśnie, karty sugerują, żebyś skorzystał. Jeśli poznasz taką osobę, to żebyś działał razem z nią, a jeśli masz wokół siebie taką osobę, to żebyście razem skorzystali z tej możliwości energetycznej, która motywuje do działania, krótko mówiąc, tak? A no i miej też świadomość, że wiesz, ym, może się naprawdę wiele dziać w tym samym momencie. I jeśli wiesz, że będziesz miał taki dzień, to najnormalniej w świecie warto jest podzielić trochę te obowiązki albo oddelegować coś komuś, tak? Żeby nic nie umknęło, żeby każdy ważny detal i szczegół po prostu był połapany. Wiesz, o co mi chodzi. Bo dużo dobrej energii wokół ciebie, dużo się dzieje, dzień bardzo intensywny, pod koniec dnia uznasz, że dużo się działo, było super.
No ale generalnie rzecz biorąc jestem zadowolony z tego, jak ten dzień um, przebiegał. Natomiast masz szansę właśnie zamknąć jakiś etap, masz szansę zrobić, e, wykonać pewne rzeczy tak, żeby być pod koniec dnia zadowolonym z siebie. Natomiast wydaje mi się, że tutaj karty mówią, że będzie działo się aż tyle lub tyle, mm, że to jest dla ciebie samego za dużo, że to może być dla ciebie samego za dużo, nie umniejszając ci, bo nie chodzi o to, że nie podołasz, podołałbyś. Chodzi o detale, o niuanse, o szczegóły, na które należy zwrócić uwagę. Gdy dzieje się za dużo, nasza, nasza uważność jest bardzo rozdrobniona, tak? Nasz poziom koncentracji też jest ograniczony, umówmy się. Więc dlatego zwracam uwagę, żeby ewentualnie wziąć sobie kogoś, współpracować z kimś. Tutaj jeszcze dla osób, które no... Mm, jest królowa buław, jest król buław, um, czyli mamy parę żyjących razem, pracujących razem i do Was trafia jakaś oferta, jakaś możliwość współpracy, jakaś umowa być może, jakieś nowe przedsięwzięcie biznesowe, będziecie się zastanawiać, czy tego pragniecie. Słuchajcie, w tym zakresie karty pokazały się bardzo przyzwoicie, mówiąc delikatnie, i na spodzie jest zwycięstwo, więc wydaje mi się, że ta szansa, która się nam tutaj za, za, mm, zainicjowała na poziomie materialnym, finansowym, biznesowym, pracowym, może Wam przynieść pieniądze, może Wam przynieść uznanie, może Was pokierować na kolejny etap w Waszej karierze, jakby jak wspinacie się po szczebelkach drabiny zawodowej, prawda? Więc na to również zwróćcie uwagę. W każdym bądź razie tutaj też dużo jakby bierze się, ta energia też bierze się z tego, jak Ty sam o sobie myślisz, drogi koziorożcu, a myślisz o sobie bardzo dobrze i utrzymaj ten, utrzymaj, utrzymaj tę energię w sobie. W zeszłym tygodniu, pamiętam, różna była ta energia dla Was. Były jakieś roztereczki, były jakieś mini rozczarowania, a tutaj nie ma już tego. Jest koziorożec skoncentrowany, pewny siebie, bardzo inteligentny, tak jak wspomniałam, znający wartość własną, skoncentrowany na tym, na czym mu zależy, zmotywowany do działania, bardzo charyzmatyczny, więc to też jest dobry czas w dniu jutrzejszym, żeby przemówić, cokolwiek to dla Ciebie znaczy. Możesz mieć w sobie dodatkowe pokłady energii. To będzie taki dobry czas dla mówców. To dla osób, które się szykują do tego, żeby e, wziąć udział w jakimś wydarzeniu być może, gdzie właśnie twoje wystąpienie będzie ważne. Jeśli chodzi o twoje wystąpienie, no dobra, z kimkolwiek będziesz rozmawiał, wystąpienie, komunikacja, rozmowa, ważne jest, wiesz co, żeby tę drugą stronę sytuacji zaangażować do tego, co ma się wydarzyć lub zaangażować do swojego pomysłu. Żeby to nie było takie przemówienie z gatunku, dobra, wychodzę z kartką i po prostu odczytuję, tylko żeby to było przemówienie, które rozpala innych do działania, angażuje innych, że trzeba zaangażować trochę publikę w to, co masz do zaproponowania, w to, co chcesz osiągnąć. Troszkę, troszkę taka energia. Dziękuję Wam bardzo, słuchajcie, tak jak wspomniałam na spodzie, energia karty zwycięstwa, więc niech tak będzie, tego Wam życzę. Trzymajcie się i do usłyszenia.